I dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Chciałoby się jęknąć i powiedzieć, Niemców biją. Bardzo cieszę się i dziękuję wam, że jesteście tutaj na tej ostatniej mszy świętej dzisiejszego niedzielnego wieczoru. Wszystkim, którym udało się oprzeć urokowi brazylijskiej piłki nożnej dzisiejszego wieczoru. Dostałem takiego es em es a przed chwilą. Co jest takiego w tej piłce nożnej, że faceci żyć bez niej nie mogą? Odpowiedź: powietrze. Dajmy się zaprosić, dajmy się wciągnąć w ten najpiękniejszy moment spotkania z Chrystusem zmartwychwstałym. Eucharystię. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus mówił do tłumów. Z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie wrzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Gdy zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakiej przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy. Gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz wsiane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, także ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosił im naukę, o ile mogli ją rozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśniał wszystko swoim uczniom. Oto słowo Pańskie. Niech słowo Ewangelii grzech.
Zobaczcie, Ewangelia się spełnia już pośród nas w tych wszystkich szczegółach. Bardzo mnie poruszyło to ostatnie zdanie. W wielu przypowieściach Jezus mówił do ludzi, o ile mogli go zrozumieć. Bez przepowieści do nich nie przemawiał, natomiast w stosunku do swoich uczniów osobno brał ich i wyjaśniał im wszystko. I zobaczcie, co my robimy teraz. Co się dzieje z nami teraz, w tym momencie. Właśnie się spełnia to słowo o tym osobno. Że Jezus nas przygarnia tutaj dzisiejszego wieczoru, traktuje nas jako swoich uczniów, chcąc nam wyjaśniać wszystko. Wyjaśniać znaczy rzucać światło, mówić do serca, kontaktować się z naszą głębią. Po co? Żeby spowodować nasz wzrost, bo to jest zadanie ucznia, żeby rozwijał się, wzrastał. Jezus stosuje wobec nas pewien plan, pewien projekt powziął naszego wzrastania. Ojcowie Kościoła mówili, że dzieło Chrystusa, które przyszedł tutaj zainaugurować w nas, z nami, na ziemi, przypomina pewien powolny proces rozwijania się człowieka, które pierwsi chrześcijanie, posługując się językiem greckim, nazywali paidagogia. Paidagogos to był sługa, którego zadanie polegało na tym, że on towarzyszył dziecku z domu rodzinnego do mistrza. Dostarczyć dziecko do mistrza, do nauczyciela. I ten cały proces, ta cała droga jest tym, co Jezus Chrystus chce, żeby się działo w nas, z nami. To jest pewien proces nowego stwarzania. Święty Paweł mówi, że staliście się nowym dziełem w Chrystusie. Do czego zmierza to dzieło? Do tego, że Chrystus przyszedł na świat, stał się człowiekiem. Wziął na siebie wszelki grzech, wszelkie zło, pozwolił się złu zniszczyć po to, żeby je w sobie pokonać i podarować nam zmartwychwstanie. Dostęp do życia wiecznego. Zainaugurować ten nowy wzrost, wzrastanie naszego człowieczeństwa, żeby, że Jezus chce wydobyć z nas wszystko do wymiarów dojrzałych. I wspaniałomyślność, i dobroć, i inteligencję, i wrażliwość, uczuciowość, zdolność przekroczenia samego siebie. Coś pięknego. Dlatego też Ewangelia często, kiedy mówi o grzechu, to przyrównuje grzech do paraliżu.
Czasami to w naszych głowach nieraz jest tak, że nie lubimy słyszeć czy mówić o grzechu, bo nam grzech kojarzy się z przestępstwem, naruszeniem normy, karą, czymś negatywnym. Natomiast w Ewangelii grzech jest porównany do paraliżu. Pamiętacie, jak jednego razu przyprowadzono do Jezusa paralityka? Postawiono przed nim, mimo wielu ludzi. A Jezus spojrzał na niego i mówi: odpuszczają ci się twoje grzechy. I wtedy ludzie, którzy byli wokół, słyszeli to, mówią: co ma piernik do wiatraka? Przecież ten człowiek ma powykręcane stawy, ręce, on nie może chodzić, a Pan Jezus mu jakieś tutaj teologiczne gadki wciska. I wtedy Jezus, znając ich myśli, powiedział, żebyście byli przekonani, że Syn Człowieczy ma władzę odpuszczać grzechy. Ja tobie mówię, wstań, weź twoje łóżko, idź do domu. I ten człowiek nagle doznaje odpuszczenia paraliżu, że zaczyna, zaczyno, zaczynają mu być przywracane funkcje, do których nie miał dostępu. Paraliż to jest jak wirus, który atakuje system komputerowy. I wtedy tracisz dostęp do wielu funkcji, które twój program ma, ale one zostają zablokowane. Czasami jest pewien wirus, który także uderza w pamięć systemu. To jest coś takiego, co grzech też powoduje w nas, że wymazuje nam z pamięci najlepsze rzeczy, których doznaliśmy ze strony Pana Boga. A przede wszystkim chce wymazać człowiekowi z pamięci fakt, że jesteś dzieckiem Boga, że Bóg cię stworzył. I wymazać z pamięci przede wszystkim to, co jest jakby sercem języka Boga, dobrej nowiny, że Bóg jest miłością i kocha ciebie. Te grzechy, których być może doznaliśmy w życiu, w których być może ktoś z nas tkwi, których żeśmy się dopuścili w tym tygodniu, one być może już wymazały z naszej pamięci wiele dobrych rzeczy, pozostawiając tylko pesymizm, smutek, rozdrażnienie, jałowość, pustkę. Dlatego Chrystus przychodzi, żeby wnosić w nasze życie znowu ten antybiotyk, jakim jest przebaczenie grzechów, a od tego się wszystko zaczyna. Zaczyna się od skruchy, od przebaczenia grzechów, od yy, możliwości zobaczenia tego grzechu. Że po co? Żeby ustąpił paraliż, żeby Chrystus mógł doprowadzić do pełnego wzrostu nasze człowieczeństwo. Dlatego Jezus posyła apostołów na cały świat i mówi: idźcie do wszystkich ludzi. Dlaczego? Bo każdy człowiek ma prawo spotkać Chrystusa. To nie jest tak, jak próbują ideolodzy pluralizmu nas przekonywać, że Jezus dla katolików, Mahomet dla muzułmanów, Budda dla buddystów, Marks dla marksistów, każdy sobie wybiera, co chce. Nie ma tu alternatywy. Budda nikogo nie wyciągnie z cmentarza.
Mahomet nie zmartwychwstał. Tylko Chrystus zmartwychwstał i tylko Chrystus może pokonać w człowieku paraliż, zło, grzech i doprowadzić nas do pełnego rozwoju na miarę Jego człowieczeństwa, odkupionego, zbawionego, takiego, jakie objawiło się w Synu Bożym. Bez Chrystusa ryzykujemy, że nasze człowieczeństwo nie zostanie nigdy do końca rozwinięte. Pozostajemy, pozostaniemy niedorozwinięci. A Bóg tego nie chce. Żaden rodzic nie chce swojego dziecka pozostawić w fazie niedorozwoju. Będzie robił wszystko, żeby się rozwijał. I stąd właśnie ten proces wychowawczy, który Bóg podejmuje w naszym kierunku, w naszą stronę, ten proces naszego wzrastania. W tym tygodniu miałem okazję, żeby zajrzeć sobie do słynnej, legendarnej encykliki papieża Pawła szóstego, napisanej pięćdziesiąt lat temu, Humanae Vitae. Ona poprzez mnóstwo nieporozumień została w wielu środowiskach świata, ale także środowiskach katolickich odrzucona. Natomiast Paweł szósty, mówiąc w tej encyklice o pięknie, o sztuce miłości małżeńskiej i przekazu życia, tam mówił o czymś tak pięknym jak o tym, że rodzice poprzez to, że otwierają się na życie, kochając się, otwierają się na życie, stają się współpracownikami Boga. Że Bóg ich włącza w swój proces tworzenia. Pan Bóg mógłby sobie zarezerwować stwarzanie ludzi bezpośrednio. Natomiast postanowił, że będzie stwarzał, biorąc, włączając w ten proces mężczyznę i kobietę, którzy łączą się, kochają się i z tego pojawia się nowe życie. Są współpracownikami Boga. Dokładnie to znaczy, że komórka mężczyzny i komórka kobiety łączą się ze sobą i to połączenie dokonuje Duch Święty i pojawia się nowa osoba, nowy człowiek. Ale to współpracowanie z Bogiem polega też na trudzie wychowania. Wychować dziecko, wychować człowieka to jest ogromny trud. Jestem przekonany, że o wiele łatwiej jest napisać i obronić doktorat, niż wychować człowieka. Powinniśmy być wdzięczni wszystkim, którzy trudzili się nad naszym wychowaniem, którzy sprzyjali nam w jakikolwiek sposób. Czy to byli rodzice, czy nauczyciele, czy jakiś ksiądz, czy, czy jakaś, jakiś anioł. Ale za tym wszystkim stoi Pan Bóg. I zobaczcie, ten właśnie papież Paweł szósty tak pięknie mówił, że na czym polega wychowanie? Wychowanie. Mówi, żeby z dziecka wydobyć człowieka, wydobyć chrześcijanina i wydobyć świętego.
Wy, którzy jesteście rodzicami i macie dzieci. Kiedy przyszło wasze dziecko na świat, przyszło wam także do głowy, że to dziecko jest potencjalnym świętym? Wszystko zależy, czy się rozwinie do takich rozmiarów. Trud wychowania jest właśnie czymś takim i dlaczego o tym dzisiaj mówię? Dlatego, że dzisiaj Słowo Boga właśnie mówi o tym, chce nas przygotować do pewnej mądrości. Dlatego Bóg bierze swoich uczniów osobno i im wyjaśnia. To znaczy nas wtajemnicza pewną chrześcijańską mądrość. Na czym polega ta chrześcijańska mądrość? Polega na tym, że chrześcijanin wie, że jest pewien plan Boga w jego życiu. Że Chrystus zmartwychwstały zaangażował się, angażuje się w nasze życie po to, żeby nas powodować ten wzrost. A wzrost związany jest czasami z pewnym bólem dorastania. Wychodzi się z pewnych wcześniejszych form, pewnych ciasnych schematów. Dojrzewanie, dorastanie wiąże się z pewnymi kosztami także. Rodzice, które mają dorastające dzieci, wiedzą, co to znaczy nieustannie zmieniać, kupować im buty, trampki, ubranka, ze wszystkiego wyrasta. To jest, to są koszty wzrostu, wychowania. Ale też wychowanie, czyli wydobycie z dziecka człowieka, chrześcijanina, świętego, wymaga też pewnej mądrości. Mądrości polegającej na tym, że trzeba czasami przyciąć, czasami powiedzieć stop, czasami mieć odwagę powiedzieć nie. O tym właśnie dzisiaj była mowa w pierwszym czytaniu, w tym obrazowym opisie proroka Ezechiela. Kiedy Bóg mówił, że to jest tak jak z, z, z roślinami. Trzeba czasami przyciąć, trzeba zranić, trzeba przesadzić, żeby wzrosło lepiej. Kiedy pójdziecie kiedyś na Monte Cassino, pojedziecie odwiedzić słynny klasztor świętego Benedykta, to tam nad wejściem zobaczycie taki yy, yy, napis Suscipe virescit. Po łacinie. Oznacza przycięte rośnie lepiej. Kto się zna na roślinach, wie, co to znaczy. Trzeba umieć umiejętnie przycinać, żeby powodować wzrost, jakby wydobywać potencjał. Na tym polega sztuka wychowania i właśnie Bóg się angażuje w coś takiego. Po co nam jest to potrzebne? Po to, żebyśmy wiedzieli, że jeśli uczestniczymy w tym procesie dojrzewania, dorastania do świętości, naszego wewnętrznego wzrostu, to potrzebuje, potrzebujemy się nauczyć też znosić tego koszty. Na przykład nauczyć się znosić przykrość.
Człowiek infantylny kieruje się tym, co przyjemne, unika tego, co przykre i dlatego też zostaje infantylny. A czasami przykrość, przykrość a zaakceptowana, przyjęta, jest elementem wzrastania, tak samo jak i upokorzenie. Przyjąć czasami upokorzenie. Przyjąć to, że ktoś cię zrani. O Jezus, raniło mnie to, co mi powiedziałeś, ale mi powiedziałeś prawdę. Zobaczcie, tak mało mamy przyjaciół w życiu. Tu są osoby, które być może mają tylko przyjaciół na Facebooku. Dlaczego tak trudno jest znaleźć przyjaciela? Przyjaciel to jest ten, na którego możesz liczyć, że nigdy cię nie oszuka. Zawsze ci powie prawdę. Nawet jeśli by ci to dało w kość, weszło w pięty, ale możesz na to liczyć. Kto cię nie kocha, to będzie ci schlebiał. Schlebiają nam i mówią nam obłudne kłamstwa i nasycają nas hipokryzją ci, którzy nas traktują jako kod kreskowy, którzy chcą nas, nam coś sprzedać, wcisnąć. Traktują nas jak klienci. Oni nas nie kochają, tak samo jak politycy nas nie kochają. Chrystus nas kocha. Dlatego czasami nas yy, yy, ochrzani, czasami nas zrani także, dopuści nawet upokorzenie. Jeśli dwoje dzieci bawi się na jezdni i w pewnym momencie podjeżdża ciężarówka i w ostatniej chwili mężczyzna zdoła ich ściągnąć na chodnik i w pewnym momencie zaczyna krzyczeć na jedno z nich. Łatwo się domyśleć, którego z nich jest ojcem. Jeśli mi na tobie zależy, to powiem ci wszystko. Powiem ci prawdę. Jeśli będzie potrzeba, to cię powstrzymam. Czasami nawet za, za, za cenę yy, wyrządzenia ci przykrości, czy zranienia ciebie. To jest sztuka bycia ojcem. W Piśmie Świętym, w Starym Testamencie, w, w żywocie Mojżesza jest taki epizod, który jest bardzo trudno zrozumiały. Mianowicie, kiedy Mojżesz zostaje posłany przez Boga, żeby poszedł do Egiptu i wcześniej tam na pustyni, na, na Półwyspie Synajskim, gdzie Bóg go znalazł, Mojżesz poznał kobietę, yy, która nazywała się Sefora i miał z nią dziecko, Gerszoma. I w pewnym momencie jest taka noc. Mojżesz jest posłany przez Boga, ma iść do Egiptu. Jest pewna, pewna noc, kiedy Mojżesz ciężko zachorował. Tak jakby miał umrzeć, jakby go ogarnął jakiś demon. I w, ta jego żona, Sefora, wie, co robi, co zrobić. Idzie i obrzezuje, czyli nacina napletek swojego małego dziecka, Gerszoma, i krwią dotyka ojca. I to uzdrowiło, to uratowało Mojżesza. Nauczyciele Izraela mówią, Mojżesz umierał, dlaczego? Bo umierał jako ojciec. Nie stanął na wysokości zadania.
Dlaczego nie stanął? Bo nie podjął się trudu wychowania własnego dziecka. Bo czasami wychować własne dziecko to znaczy musieć go także zranić, żeby lepiej wzrastało. Nie ma tu żadnej ideologii, żadnej politycznej poprawności. Tutaj nie ma żadnego namawiania do tego, że trzeba dzieci bić i tak dalej. Nie. Tu jest, chodzi o coś innego. O kochanie drugiego człowieka do tego stopnia, że nie pozwolisz mu na twoich oczach ginąć. Nie pozwolisz mu iść do piekła. My czasami się boimy, jak Mojżesz, ojej, żeby nie zrobić przykrości drugiemu człowiekowi. I z tego powodu nieraz kaznodzieje rezygnują z głoszenia prawdy ludziom. I rodzice rezygnują z głoszenia prawdy swoim dzieciom. Twoja córka idzie żyć z chłopakiem bez ślubu, cierpisz, to ci się nie podoba, ale nic jej, jej nie powiesz, bo się obrazi, bo przestanie cię szanować, bo nie przyjdzie w niedzielę na rosół. Ale przecież w grę wchodzi rozwój twojego dziecka. Cierpisz, bo nie, nie wychowywałaś jej w tę, w tę stronę, w ten sposób. Nie chcesz, żeby twoje dziecko ginęło w grzechu śmiertelnym, żeby się potępiło. O, jak to dobrze, jeśli czasami ktoś by nawet przyszedł i nami wstrząsnął. Ja bym sto razy wolał, jeśli ktoś widzi na przykład, że schodzę ze ścieżki uczciwości czy prawości, czy staję się złym księdzem. Ja bym wolał, żeby ktoś przyszedł i mnie zbeształ, rzucił mi to w twarz, niż żeby gadał za plecami, plotkował. To naprawdę nikomu nie pomaga. Plotkowanie, osądzanie, krytykowanie z boku. Przyjdź i powiedz. Przyjdź i wstrząśnij, a jak, jak to nie pomaga, to zacznij modlić się. Zacznij robić ofiary z przykrości. Zacznij pościć. Jeden ojciec tutaj kiedyś mi powiedział, że jego córka w ogóle go już nie słuchała. Zaczęła żyć w tak zwanym związku nieformalnym. On mówi, ja tego nigdy nie, nie, nie wyobrażałem sobie, że moje dziecko w ten sposób skończy. Nie chciała go słuchać, odrzucała upomnienia. Uwaga, bo czasami ludzie nas upominają z miłości, ale jeśli będziesz to odrzucał, przestaną to robić. Tak samo Pan Bóg upomina cię z miłości, mówi do ciebie, ale jeśli będziesz go lekceważył, ignorował, przestanie to robić. Ściągnie z ciebie swoją rękę i pozwoli, żeby twoje życie szło w ruinę. Być może nie ma innego wyjścia. Przecież wiadomo, jest taki rodzaj pychy, że czasami człowiek musi zaśmierdzieć się od środka. Doprowadzić swoje życie do nędzy i ruiny, żeby dopiero otwarły mu się oczy, bo nikogo nie słuchał. Słuchał tylko siebie samego, ufał tylko sobie samemu.
Dlatego też to wszystko służy temu wielkiemu procesowi wzrastania. Dlatego potrzebujemy uczyć się, czasami akceptować tego, to przycinanie, to przesadzanie, te operacje, które Pan Bóg stosuje w naszym życiu. Po to być może zmagasz się z chorobą, po to być może twój syn dostarcza ci nieustannych przykrości, po to być może ciągniesz za sobą jak tobuł złe wspomnienia, stare grzechy. Po to być może zrobiłeś ze swojego życia coś tak płytkiego i tak słabego. Niedługo się zaśmierdniesz. Ale Bóg stosuje tyle metod, tyle sposobów do końca życia, do ostatniego momentu będzie walczył o nas. Bo chce, żebyśmy nie tylko ocaleli od zła, ale żebyśmy rozkwitli, jak święci, jak ludzie szczęśliwi. Nie przeżywający tylko momenty szczęścia. W życiu są tylko piękne chwile. Nie. Tylko żebyśmy mogli kiedyś spojrzeć na życie i mieć poczucie sytości. I wtedy poczujesz się kochany przez Boga. I poczujesz, że wszystko miało sens. Także utrapienia, także nieustanne upadki i podnoszenie się, także upokorzenia i także blizny, które zostały ci na ciele. Nawet sznity, nawet yy, głupi tatuaż, który cię teraz upokarza, bo masz pięćdziesiąt lat i nosisz głupi tatuaż z panienką i sercem przebitym strzałą. Ostatnia rzecz, którą chcę powiedzieć, jeśli chodzi o ten proces wzrastania. Ewangelia. Nie ma wzrastania bez rzucania ziarna. A to ziarno, mówi Jezus Chrystus, może być malutkie, ale ma ogromną siłę w sobie. Ogromny potencjał, z tego wyrośnie wielkie drzewo. Co to jest? Słowo Boga. Nie ma wzrastania chrześcijańskiego, jeśli nie przyjmujemy Słowa Boga. Dlatego słuchajmy. Wiara rodzi się ze słuchania. Przyjmuj w siebie Słowo Boga. Zaczynają się wakacje. Pojedź na wakacje, ale weź ze sobą Słowo Boga. Karm się. Być może właśnie wakacje są takim momentem uprzywilejowanym nawiązania na nowe relacje z Bogiem. Może za dużo biegasz, za, za dużo pracujesz. Po co pracujesz? Żal ci, że doba nie ma trzydziestu sześciu godzin? Może zachowujesz się jak mój wujek na Podkarpaciu. Żeby nie słuchać tego, co miała mu do powiedzenia żona i nie konfrontować się z, z problemami rodzinnymi, to brał czapkę i kosił cały dzień. Byle tylko od, odsunąć od siebie ważne problemy, ważne pytania. Może tak samo możemy biegać, jak pies, który się zerwał z łańcucha.
I niczego nie rozwiążemy w życiu, bo boimy się poddać nawróceniu, terapii Boga. Boimy się upokorzeń, boimy się lekarstwa, antybiotyku, przebaczenia, Słowa Bożego. Ziarno musi być wrzucone w glebę, ziemię. I to jest jeszcze jedno słowo ważne, bo Jezus powiedział nam dzisiaj tak: ziemia sama z siebie wydaje plon. Najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Ważne jest ziarno, ale ważna jest także ziemia. Jaką ziemią jesteś? Jesteś ziemią żyzną, czy jesteś ziemią wyjałowioną? Wszyscy miłośnicy ekologii, kochani, dobre są jaszczurki, dobre są robaczki. I ważne jest dbać także o zieleń w mieście i poza nim. Ale ważna jest także ekologia twojego wnętrza duchowa. Jest czysta czy zatruta? Jaką glebą jest, jaką ziemią jesteś? Zobaczcie, ta gleba to jest także wspólnota, którą stanowimy, Kościół. My często się zwalniamy z pewnej powinności wobec Kościoła, do którego należymy. Łatwo jest stanąć z boku i osądzać, potępiać, rzucać fatwy. Nie, jesteśmy zanurzeni w tym Kościele. To jest ta gleba, to jest ta ziemia. Dbaj o swoją duchowość. Dbaj o swoje myśli. Dbaj o czystość twojego serca. Dbaj także o twój Kościół. Dbać o Kościół to znaczy, że wiesz, że to jest ta gleba, w której wzrastam ja, ty, inni. Jeśli ja się nawracam, to tobie będzie lepiej. Jeśli ja się psuję, to tobie wyrządzam krzywdę. I odwrotnie, jeśli ty się psujesz i stajesz się przewrotny, to mnie to szkodzi, bo jesteśmy wszyscy w jednej rodzinie, w jednym systemie. Dlatego dbać o ziemię to znaczy módl się za ten Kościół, do którego należysz. Ofiaruj mu także jakąś, za niego jakąś przykrość, jakieś cierpienie. Proś o to, żeby ten Kościół był jak najbardziej święty, żebyś miał jak najlepsze warunki do przeglądania się jak w lustrze, do wzrastania, do tego, żebyś mógł spotkać w tym Kościele Jezusa. Kościół to Jezus. Jezus to Kościół. Tak mówił ksiądz Dolindo Ruotolo. Nie widział instytucji obcej, nie widział jakiegoś klubu religijnego, nie widział duchownych. Być może tu są ludzie, którzy jak pomyślą, słyszą Kościół, to od razu myślą polityka, pedofilia. I jesteś z boku. Już do tego nie należysz? Kościół jest grzesz, pełen grzeszników, ale Kościół jest miejscem świętości. To jest to miejsce wzrastania. To jest ta ziemia, gleba. Dbaj o swoją duchowość. Dbaj o jakość twoich myśli, twojego serca. Dbaj o twój Kościół.